Ogon samca pawia przykryty jest długimi, kolorowymi piórami, zakończonymi charakterystycznym wzorem, pawim okiem. Zimą futro na łapach rysia staje się bardzo gęste, przez co nie zapada się on w śniegu i może długo wędrować w poszukiwaniu pokarmu. Żyrafy są dobrze przystosowane do trudnych afrykańskich warunków. Dzięki długim szyjom i długim przednim nogom mogą dotrzeć do najwyższych partii drzew, gdzie, pomagając sobie długim językiem, znajdują pożywienie – liście, pędy i owoce. Charakterystyczna budowa i doskonały wzrok pomagają im z daleka wypatrzyć zagrożenie, a w razie potrzeby potrafią biec z prędkością około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Węże mają słaby słuch, ale za to bardzo dobry węch. Narządem węchu jest język, którym badają teren i dzięki któremu orientują się w przestrzeni. Flamingi to duże ptaki, które żywią się małymi zwierzętami i roślinami wodnymi. Długie nogi chronią pióra flamingów przed zmoczeniem, a długa szyja ułatwia im szukanie pokarmu. Ptaki odcedzają pokarm z wody i mułu za pomocą dziobów zaopatrzonych w małe blaszki. Połykają już tylko drobne cząstki pożywienia.